Dzień dobry bardzo. Słuchajcie, za mną taka noc, że dzisiejszy dzień musiałam rozpocząć kubkiem mocniejszej kawy niż zazwyczaj. No i w, no i w ogóle kawy, bo zazwyczaj jednak wchodzi cytrynianka, śniadanie i dopiero gdzieś później kawa, a dzisiaj musi być kawa. Wstawałam jakieś milion razy w nocy, no i rano też dzieci mi nie dały spać, ale słuchajcie, stwierdziłam, że z racji tego, że miałam ciężką noc, no i poranek też nie zapowiada się najmilej, yy, postanowiłam go sobie umilić, odstawiam kawkę i słuchajcie, otworzę swój kalendarz adwentowy z The Body Shopu. Yy, tam pod ostatnim filmem pojawiły się komentarze, że jednak mogę otwierać, więc wiecie co, raz na jakiś czas będę otwierać, dlatego też szukamy ósemki. No i ja jej naprawdę nie widzę. O dobra, jest, żartowałam. Widzę, taki maluteńki bałwanek. Cóż, bał... U, cóż bałwanek skrywa? Wiecie co, robić to jedną ręką to jest naprawdę wyzwanie. Też nie chciałabym porwać tych pudełeczek, bo będę z nich korzystać w przyszłym roku. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Dobra, rozłożyłam. Co to jest? Halo? Nie wiem, co to jest. Glow mask. Uuu, maska z glinką, proszę państwa.
Ale by był ja, jakbym ci coś podmienił tutaj, nie?
No, a podmieniłeś coś?
Nie wiadomo.
No byłyby jaja, naprawdę. No boki zrywać, powiem ci, ty wariacie jeden. Przepraszam. Fajnie, że maska z glinką, bo dzisiaj mam plan na wieczór. Zrobić sobie peeling, pokażę wam zresztą najlepszy na świecie peeling. Zrobić sobie peeling całego ciała, wyszczotkować ciało, właśnie nałożyć jakąś maseczkę. No i też właśnie zrobić peeling twarzy, także bardzo się cieszę. Zobaczymy, jak to w ogóle, wiecie. Nigdy, yy, nigdy nie miałam maski z glinką z The Body Shopu, także bardzo chętnie przetestuję, super. Dobra, ja muszę złożyć jednak to pudełeczko, bo słuchajcie, coś mi tutaj poszło nie tak. Dobrze, także składam, ale z tego jestem bardzo zadowolona. Dobrze, piękny jest ten kalendarz. A na dzisiaj, słuchajcie, mam zaplanowane inne śniadanie <laughs> niż yy, jajecznica albo owsianka. Dzisiaj robimy pancake'i. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo to wiecie, takie prawdziwskie, amerykańskie. No, zobaczymy. Działamy.
Dzień dobry bardzo, ósmego grudnia, tradycji musiało stać się zadość.
Dzień dobry.
Proszę bardzo, ósemeczka. Poczekaj, jaki kolor obstawiasz?
Neutralny.
W sensie klasyczny, tak?
Mhm.
Mm. Mm, widzę, że tutaj już algorytm po prostu...
Statystyka.
A, przepraszam, ja już algorytmy.
Tak, mak makro sobie w Excelu zrobiłem.
Statystykę. Dobrze, zamykamy inne. Jesteś zadowolony z tego, że ci to osłodzi życie? Tak. A jak ci w ogóle smakowały pancake'i?
Były genialne.
<laughs>
Dawno nie jadłem tak dobrych w ogóle śniadania, a to przy, przy takim mister Pancake to...
No to prawda, później wam opowiem więcej, a teraz pozwólcie, że się pojaram kalendarzem swoim. A ty widzisz? O, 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 zobacz. Uuu, jakieś ciężkie! Czyżby dzisiaj od razu był prezent w środku? Słuchajcie, tego jeszcze nie było. No, złap się spinaczu. Kurde, to już teraz... I co, nie będzie rysuneczków? O, o. Co to jest czekoladka? After eight, after eight, after eight, after eight, after eight!
A który dzisiaj?
Ósmy. Ale ja chciałam tylko powiedzieć, że to raczej jest tak, że musisz kupić całe opakowanie, gdzie jest reszta. Pod poduszką jest reszta! Przepraszam, przepraszam, spieszę się.
Ale zobacz, jakie to jest.
After eight, gin and tonic and... Uuu, spróbujmy na wizji. Chcesz pół?
Nie no, jest, jest.
Mm. Mhm. Mm.
Magda bardzo lubi After Eight.
Nie, dlaczego? Mm. O Jezu.
Pomyślą, Jezu, same słodycze, codziennie słodycze, no, obżerają się.
Właśnie, miało nie być słody. O. To wystarczy na dwa dni. Dobrze, już, już kończymy rok. Muszę zjeść. Ojciec jak da zabawkę. Mm. Jestem odważna, ale trochę się boję. Co to takiego jest? Zobacz, siorka cię uratuje. Boże, jaka afera.
Ty jesteś tak samo odważna, tak? Mhm.
Nie wiem, o co, o co chodzi z tymi butelkami.
Żałuj, że tego nie widzi. We dwójkę może dacie radę, tak? Wspólny wróg jednoczy. Co to jest? Kurde. Mhm. Mhm, w ten sposób. Aha. Łuka, nie jesteś zainteresowana? A dzisiaj do włosów użyłam szamponu, tego, który znalazłam w kalendarzu adwentowym z The Body Shopu wczoraj, albo przedwczoraj, już nie wiem, trochę mi się te dni gubią ostatnio. I powiem Wam szczerze, że mam bardzo średnie odczucia, z tego względu, po pierwsze, że gdzie jest fokus, a po drugie, powiem Wam szczerze, że mm, jak go użyłam, to włosy były takie szorstkie, tak jak wiecie, czasami, nie wiem czy też tak macie, ale ja na przykład mam tak po mega naturalnych szamponach, które są, wiecie, bez S L S-ów, slesów i innych takich parabenów, silikonów i innych. I te włosy moje są takie tępe, szorstkie, że nie ma opcji, że wiecie, podczas mycia przejadę palcami po włosach, że są takie rozczesane, tylko właśnie są takie, no, tępe. I właśnie po tym szamponie takie były, miałam wrażenie, że włosy domagają się natychmiast odżywki. No ale to spoko, bo też je dobrze oczyścił i dobrze, mam nadzieję, oczyścił skórę głowy. I dzisiaj wyjątkowo nałożyłam, teraz fokus proszę, tą trzyminutową odżywkę z Aussie. I powiem Wam szczerze, że jeśli miałabym wybrać odżywki z Rossmanna albo maski, to te z L'Oreala z Elseve lub Aussie są moimi ulubionymi. Włosy po ich użyciu są takie sypkie, miękkie, błyszczące, no takie po prostu bezproblemowe. I dziwna sprawa, zazwyczaj zapach z tych odżywek utrzymuje się na moich włosach i nie wiem w tym momencie, czy to nie jest kwestia tego szamponu, który notabene też pachnie przepięknie, ale na moich włosach nic nie czuć, nie czuć żadnego zapachu i trochę mi przykro z tego powodu, bo ja uwielbiam ładne zapachy. E, no tutaj nic nie ma, także to tak, taki wiecie, update w sprawie e, właśnie tego szamponu, bo dzisiaj pisałam z Karoliną i ona na przykład jeszcze nie używała niektórych swoich produktów z kalendarza adwentowego, a ja jak widzicie od razu jadę z tematem, ja od razu testuję. Także to tyle, paznokci nadal nie mam, ale słuchajcie, dzisiaj mój chłopak później kończy pracę, więc może przed wyjściem, Boże, jakie mam dłonie <laughs> podrapane, ale może przed wyjściem po choinkę uda mi się jeszcze ogarnąć pazurki, także to tyle w kwestii kalendarza. No a dzisiaj będziemy jeszcze robić wieczorem, no powiedzmy takie spa, bo dzisiaj jest znowu bardzo ważny mecz, słuchajcie, jest tak ważny mecz, że już mam zapowiedziane, że się nie widzimy wieczorem, więc ja postawiłam, zresztą i tak miałam w planie, taki wieczór spa, będziemy, słuchajcie, szczotkować, <laughs> Będziemy szczotkować ciało, robić peelingi, maseczki i tak dalej, ale to wszystko Wam później pokażę. Na ten moment to tyle. Nie chcę się, słuchajcie, rozgadywać, bo coś czuję, że wieczorem popłynę, dlatego wieczorem pewnie przy tym spa do Was trochę pogadam. No i mam nadzieję, że uda nam się kupić jakąś ładną choinkę. Słuchajcie, nie mam koncepcji i nie wiem, czy nie skusimy się na taką najmniejszą z możliwych, żeby mm, po prostu postawić ją na krześle, żeby zwierzaków aż tak bardzo nie kusiła, ale to wszystko zobaczymy w sklepie. A ja, słuchajcie, jeszcze w tak zwanym międzyczasie muszę ogarnąć swoją toaletkę, bo tu jest tak brudno przez te pudry mineralne, że nawet nie będę Wam tego pokazywać, także zabieram się za robotę. Czy Wy widzicie tu w ogóle jakąś różnicę? Bo ja mam wrażenie, że zrobiłam większy bałagan niż był, ale chociaż przetarłam te swoje szufladki. I tak, tutaj z tej strony są po prostu kosmetyki, do których wrócę latem. Tutaj mam produkty do twarzy, tutaj mam moje paletki do twarzy z Benefitu na dole, tutaj Naked e, i z Sephory. Tutaj dalej mam wszystkie produkty do ust i powiem Wam szczerze, że objętościowo jest ich jakoś mało, znaczy plus tutaj te pomadki i podkład, ale objętościowo jest ich jakoś mało, więc mniemam, że mam je porozrzucane po torebkach, dlatego też jeszcze będę musiała zrobić tour po torebkach, żeby wiecie, wszystko było w jednym miejscu. Tutaj mam pędzle, które dzisiaj chyba jeszcze umyję. Mm, tutaj mam te paletki z Pixi od Anity i tutaj są dwie paletki do oczu. Czekajcie, postaram się otworzyć, nie wiem, czy dam radę jedną ręką. O, są dwie paletki do oczu i właśnie takie dwie paletki do twarzy. I tutaj pod spodem, proszę bardzo, mam jeszcze cienie, mm, takie pojedyncze. No i tusz, żel do brwi, nożyczki małe i penseta, także tak wygląda na ten moment moja toaletka. Boże, dajcie znać, czy widzicie jakąś różnicę. A, no i muszę Wam to pokazać. Nie wiem, czy Oglądacie mnie od wtedy, ale ja prawie rok temu nagrałam, słuchajcie, filmik dwadzieścia na dwa dwadzieścia i to był filmik, w którym Karolina, e, Karolina w sumie chyba wymyśliła ten filmik, no nie wiem, ale ja od niej zgapiłam, zainspirowałam się, w którym nagrała filmik dwadzieścia na dwa dwadzieścia, czyli wybrała dwadzieścia kosmetyków, które planuje zużyć w dwa tysiące dwudziestym roku, albo planuje zacząć bardziej używać. E, no i ja pojechałam tam mega ambitnie, bo wybrałam sobie praktycznie same produkty kolorowe, a jak wiemy, rok dwa tysiące dwudziesty nie sprzyjał makijażom, wyjściom i tego typu kwestiom. No, ale tam między innymi właśnie był ten rozświetlacz, wybrany przeze mnie do zużycia był ten rozświetlacz z Maca i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ja w przyszłym roku, myślę, już nakręcę Wam aktualizację tych produktów, które wybrałam i jak wygląda ich zużycie. Natomiast myślę, nie pamiętam jak wtedy było, ale myślę, że zużycie będzie widoczne, bo tutaj coraz więcej zaczyna pojawiać mi się tej charakterystycznej kratki z Maca w rozświetlaczu i dla mnie to jest niesamowite, bo słuchajcie, ten rozświetlacz mam około pięciu lat i nie chcę teraz mówić, że na pewno, ale na dziewięćdziesiąt procent jak go zużyję, odpocznę trochę do niego, ale myślę, że wrócę. Uwielbiam ten rozświetlacz. No a, a wiecie, ja rozświetlacze kocham. Tam z Benefitu jest też cookie, który ubóstwiam. E, tutaj mam też kolejny rozświetlacz. Miałam przyjść na chwilę i się rozgadam, coś czuję. Tutaj mam rozświetlacz z Estée Lauder. Mm, z kolei do tego zakupu zainspirowała mnie Coco. On jest taki złoty i o Jezu, pachnie latem. <laughs> E, przepięknie wygląda na opalonej skórze, na opalonym dekolcie. Uwielbiam właśnie go używać latem. Tak, dobra, ja, ja na razie nie będę nic więcej mówić. Wiecie, żeby za dużo o kosmetykach we, vlog, we vlogmasie nie było, ale posprzątałam toaletkę. Mariusz? Mariusz, nos. Dobry piesek. Bułka, siad, daj łapkę. Daj łapkę. Dobry kotek, proszę. Mariusz? Mariusz, nos. Dobry piesek. Mariusz? Nos. Dobry piesek. Mariusz? Siad. Siad. Dobry piesek. Mariusz?
Bułka też się szkoli.
Siad. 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 Dobry piesek. Bułka. Siad. Daj łapkę. Dobry kotek.
Bułka!
Bułka też ćwiczy.
Kiciusia.
Mariusz?
Oj.
Nos. Dobry piesek.
Jak się, jak się bułka nagrała, no to...
Bułka. Kić, kić. Bułka. Siad. Daj łapkę. Dziękuję. Proszę bardzo. Bułka. Daj łapkę. Dziękuję. Proszę bardzo. Mariusz.
Mariusz, nos. Dobry piesek. Mariusz, siad, siad, siad. Dobry piesek. Jakie kochane jesteście. Dobrze. Proszę, to dla was w nagrodę. Tak. Ładnie? Ładnie ćwiczycie. Mądre zwierzaczki. Tak, dupka odjeżdża. Pięknie, już. Proszę. Słuchajcie, to co my odwaliliśmy, to jest jakiś hit. Wspomnę jedynie... Mariusz. Wspomnę jedynie, że zastanawialiśmy się w ogóle nad choinką, bo mamy dwa zwierzaki, które nie wiemy, jak zareagują na choinkę. Dlatego też z tego tytułu mamy dwie choinki. Już wam zaraz tłumaczę. To jest mniejsza, jak możecie się domyślać, patrząc po jej wzroście przy Mariusza. Za matę przepraszam, ale ona będzie, dopóki pies nie będzie wychodzić na zewnątrz. A słuchajcie, to jest druga choinka. Mm. <clears throat> Mam nadzieję, że nie będzie tak jak wiecie, w, skrzy- w krzywym zwierciadle, że my jej nie rozłożymy i ona się nie zmieści w salonie. I mam nadzieję, że bułka nie będzie główną bombką w tej choince. Tak, słuchajcie, zmarzliśmy, nieśliśmy to. Ach, już nie powiem wam nic. Teraz szykujemy miejsce i stwierdziliśmy, że dzisiaj po prostu rozłożymy te choinki i zobaczymy, jak zwierzaki się zachowują. A ewentualnie jutro, jeśli najbardziej ta dama pozwoli, no to będziemy ją ubierać. Bułka, podoba Ci się nowa zabawka? Chyba jej się podoba, tak? Wiecie co? Chyba, chyba trochę nas poniosło z wielkością tej choinki.
Bułka już się boksuje.
Bułka, tak, dlatego dzisiaj nie będziemy tego ubierać, bo to bez sensu. E, no jest piękna, ale po pierwsze duża, zaraz znajdziemy najładniejszą stronę i tą stronę ją ustawimy. Natomiast jest naprawdę spora.
Słuchajcie, jesteśmy z choinką. Proszę bardzo, jak mogliście zauważyć, postanowiliśmy dzisiaj ich nie ubierać. E, okazało się, że mamy jeszcze, dostaliśmy, kupowaliśmy choinkę w Leroy Merlin i słuchajcie, była taka akcja, że przy zakupie właśnie takiej za złotówkę można było dobrać jeszcze świerk. Stwierdziliśmy, za złotówkę, powtarzam. E, więc stwierdziliśmy, że weźmiemy jeszcze ten świerk, bo wiecie, świerk to zawsze jest ładny zapach, a to jest chyba jodła kaukaska. Mam nadzieję, że dobrze kojarzę. No w każdym razie właśnie wzięliśmy jeszcze ten świerk i stwierdziliśmy, że na razie postawimy dzisiaj tylko choineczki i zobaczymy, jak zwierzaki się będą zachowywać. No i jak mogliście zauważyć, dzieje się i wokół tej choinki, jak one mają fazę, dzieje się ciągle, także stwierdziliśmy, że zobaczymy, jak będzie do jutra, ale na dziewięćdziesiąt pięć procent w tym roku na naszych choinkach będą tylko światełka. Także poszliśmy po małą choinkę, a skończyliśmy z dwoma, ale powiem Wam szczerze, nawet tak jak tutaj teraz widzicie, ta choinka jest przepiękna, jest gęsta, nie ma nigdzie, wiecie, ani ułamanych gałązek, ani nie jest przerzedzona, także to jest jedna z piękniejszych choinek, jakie ja miałam w życiu. E, zaraz Wam jeszcze nagram takie przebitki, jak ona wygląda. E, I co, słuchajcie, powiem Wam szczerze, że tak się zmęczyliśmy, stwierdziliśmy, że pójdziemy na piechotę po tą choinkę. I to nie był najlepszy pomysł, miałam jeszcze dzisiaj robić trening, ale nie dam rady już. Mm. Jak prostuję ręce, to mnie bolą, także dzisiaj już raczej będzie bez treningu. Za to za chwilę zabieramy się za wypiek bułek i bułki będą do sałatki. Natomiast ja idę robić sobie spa, tak jak Wam wcześniej mówiłam, i pokażę Wam kilka moich sprawdzonych takich trików, które stosuję już od dłuższego czasu i jestem z nich bardzo zadowolona. I pokażę Wam, i już Wam chyba też pokazywałam kiedyś, pokażę Wam najlepszy peeling do ciała na świecie. Także nasza choinka, mamy już choinkę. Nie wiem, jak finalnie będzie wyglądać w tym roku, natomiast jestem z samej niej mega zadowolona. Bardzo mi się podoba. Macie już choinki? Stawiacie na żywe czy na sztuczne? Ja powiem Wam, albo to jutro Wam opowiem na temat choinki, miałam taką rozkminkę, e, ale dajcie znać właśnie, czy wolicie, wolicie sztuczne czy żywe. Jakie macie w tym roku i czy już macie choinki. Albo wiecie co, u mnie w domu rodzinnym była kiedyś taka tradycja, ponieważ yy, ja mieszkałam w domu, w którym jest ogrzewanie podłogowe i siłą rzeczy taka choinka, no mm, ciężko było, żeby przetrwała i tak naprawdę zazwyczaj to było tak, że albo dwudziestego trzeciego, albo dwudziestego czwartego grudnia e, właśnie stawała u nas choinka i najczęściej w dniu Wigilii mm, była ubierana, więc to wiecie, to było takie wow, taki jeszcze większy klimat świąt. Natomiast od kiedy mieszkam sama i ja zarządzam swoim domem, mm, ta choinka staje na początku grudnia, ponieważ ja chcę się naciesz- nacieszyć tym czasem. Dobra, zapraszam Was do łazienki i robimy sobie takie malutkie spa.
A jeśli chodzi o moją pielęgnację wieczorną i o moje dzisiejsze spa, przede wszystkim chciałam Wam pokazać najlepszy peeling do ciała na świecie i to są, słuchajcie, fusy z kawy z mojego ekspresu. Ja już kilkukrotnie Wam o tym mówiłam, dla mnie to jest naprawdę najlepszy peeling na świecie, do tego zero waste, naturalny, organiczny i inne wegańskie akcenty. Także uwielbiam ten peeling, naprawdę od wielu lat, od kiedy spróbowałam kiedykolwiek po raz pierwszy peelingu kawowego, nic innego na mnie nie zrobiło takiego wrażenia, także gorąco Wam polecam. Nawet jeśli nie, nie pijecie takiej kawy fusiastej, kupcie po prostu zwykłą, najtańszą mieloną kawę i gwarantuję Wam, obiecuję, że będziecie zachwycone. Także to tyle w kwestii ciała. Na twarz wykonam sobie taki peeling. Ja zazwyczaj wykonuję peeling enzymatyczny, natomiast tutaj jakiś czas temu dostałam od Anity mm, taki mały peeling z Clinique. Stwierdziła, że powinien się u mnie sprawdzić i standardowo, jeśli chodzi o Anitę, to ona się nie myliła co do mojej cery. Zresztą tutaj będzie kilka e, kosmetyków z jej polecenia albo od niej. E, I właśnie ten peeling fajnie się sprawdza, poprawia ukrwienie i oczywiście pozbywa się martwych skórek, yy, martwych skórek, <laughs> martwej skóry i dzięki niemu produkty mega szybko się wchłaniają. I jak już mam taką oczyszczoną twarz, proszę Państwa, później po oczyszcz- na oczyszczoną twarz sięgnę sobie po to urządzenie również z polecenia Anity. Jezu, tutaj dzisiaj o Anicie będzie dużo. Yy, właśnie po ten Niagara Water Peeling. Yy, no to to jest peeling wodny, już Wam o nim jakiś czas temu mówiłam. Fajnie pozbywa się ze skórników. Jak już mam, wiecie, taką oczyszczoną twarz, sięgnę jeszcze po tą maseczkę z The Body Shopu, którą otwierałam dzisiaj. Otwórzmy ją sobie, zobaczmy, co to takiego. Którą otwierałam dzisiaj w kalendarzu adwentowym. Proszę bardzo, tak wygląda. No i wykonam sobie jeszcze taką ekstra maseczkę. Oczywiście fokus teraz musi dać popalić. Halo. Tutaj. No, o, tak jest. No i jak już jestem taka, wiecie, e, oczyszczona, wyczyszczona, spilingowana. Oczywiście używam toniku, tutaj nie będę go pokazywać. Sięgam po krem pod oczy z Bandy i z niego akurat jestem średnio zadowolona, no ale mam, więc muszę go zużyć. Wiecie, jak ja mam. Jak coś mam, to zużywam do końca. Tutaj chyba nie. O, widać, że nie zostało go już zbyt wiele, także później sięgnę po coś innego. I na koniec użyję sobie coś odżywczego. Czy fokus to pokaże? Hmm. Halo, fokus.
I to jest serum ze Estée Lauder, również dobrane <laughs> dzięki Anicie. Bardzo fajnie regeneruje moją skórę. Ja teraz, słuchajcie, używam maści od dermatologa z retinolem, no, który troszeczkę przesusza tą skórę. Ja mam trochę suchych skórek i raz na kilka dni to serum działa cuda, także Anita, jeśli oglądasz, to miałaś rację, sprawdziło się jak zwykle Twoje polecenia. Także tak, słuchajcie, będzie wyglądać moje domowe spa. Ja na co dzień takich e, zabiegów nie wykonuję, ale dzisiaj postanowiłam się tak trochę rozpieścić i jutro, wiecie, taka wypielęgnowana, <laughs> będę ubierać choinkę. Także tak będzie wyglądać moje spa. Ja już, słuchajcie, nie przedłużam, nie rozgaduję się za bardzo, tylko co, no wskakuję do wanny, co Wam będę mówić. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik przypadł Wam do gustu. Ja powiem szczerze, że to, nie wiem dlaczego, ale to chyba jest mój ulubiony vlog. Jakoś bije od niego taki spokój i trochę się dzieje i słuchajcie, Mariusz robi siad i się z bułką dogadują e, i mamy choinkę i było pyszne śniadanie, także to był naprawdę bardzo fajny dzień. Żałuję tylko, że nie miałam kiedy zmieścić treningu, ale naprawdę po tej choince, po niesieniu tej małej choinki jakoś mega mi mdleją ręce. Ale co się odwlecze, to nie uciecze, także dziękuję Wam za obecność na dzisiejszym, w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał i mam nadzieję, że u Was wszystko ok. No i co? No i chyba widzimy się jutro. Buziaki!